Chwała Bogu. Czuję się szczęśliwy z tego względu, że nasz Pan jest, jest dobry, nasz Pan jest kocha, nasz Pan słucha nas i odpowiada, słucha naszych próśb i spełnia je. Ale czy wszystkie właśnie prośby On spełnia? Też miałem w sercu trzy tygodnie temu na modlitewnym spotkaniu rozmawialiśmy właśnie o spełnianiu prośb, próśb. Czy Pan wysłuchuje naszego głosu i kiedy wysłuchuje naszego głosu. I o tym mówi Jakub, więc może otwórzmy list Jakuba, czwarty rozdział, od trzeci werset. Prosicie, a nie otrzymujecie, dlatego że źle prosicie, zamyślając to zużyć na zaspokojenie swoich namiętności. Może wróćmy do Starego Testamentu, do Pierwsza Księga Królewska, trzeci rozdział, od siódmego wersetu. Teraz tedy, Panie Boże mój, Ty ustanowiłeś królem Twego sługę w miejsce Dawida, mojego ojca. Ja zaś jestem jeszcze bardzo młody i nie wiem, jak należy postępować. A Twój sługa jest pośród Twojego ludu, który wybrałeś, ludu licznego, który trudno dokładnie zliczyć z powodu wielkiej jego ilości. Daj przeto Twemu słudze serce rozumne, aby umiał sądzić Twój lud, rozróżniać między dobrem i złem. Inaczej bowiem któż potrafi sądzić ten Twój ogromny lud? I podobało się to Panu, że Salomon prosił o taką rzecz. To też rzekł Bóg do niego: dlatego, że o taką rzecz prosiłeś, a nie prosiłeś dla siebie, ani o długie życie, ani nie prosiłeś dla siebie o bogactwo, ani nie prosiłeś o śmierć dla twoich wrogów, lecz prosiłeś o rozum, aby umieć być posłusznym prawu, przeto uczynię zgodnie z twoim życzeniem. Oto daję ci serce mądre i rozumne, że takiego jak ty jeszcze nie było przed tobą i takiego jak ty również po tobie nie będzie. Także jak widzimy, Pan wysłuchał prośby króla Salomona z tego względu, że ona była zgodna z wolą Bożą, że on nie prosił dla siebie, ale prosił o to, co jest Bogu miłe. Jest to warunek konieczny do tego, żeby prośba została wysłuchana, że nasze prośby muszą być zbieżne z wolą Boga. Drugim warunkiem, jaki nasza prośba musi spełniać, żeby mogła być wysłuchana, jest też o tym mowa w liście do Jakuba, tym razem w pierwszym rozdziale. List Jakuba, pierwszy rozdział, szósty werset. Ale niech prosi z wiarą, bez powątpiewania. Kto bowiem wątpi, podobny jest do fali morskiej przez wiatr tu i tam miotanej. I też przykład prośby z wiarą możemy znaleźć w pierwszej księdze Samuela, pierwszy rozdział, Jest tu przykład Anny, żony Elkana, która była bezpłodna, bezdzietna. Anna gorąco prosiła Pana o dziecko, o potomka. W dziesiątym wersecie czytamy, że z goryczą w duszy modliła się ona do Pana i bardzo płakała. W dwudziestym wersecie: po upływie pewnego dnia Anna poczęła i porodziła syna, dała mu na imię Samuel, gdyż jak mówiła, oto od Pana go wyprosiłam. I chciałem się podzielić pewnym przemyśleniem. Otóż w związku z tym, że od tygodnia z siostrą Martą jesteśmy narzeczeństwem, też wiele moich próśb, wiele moich westchnień do Pana, wiele moich myśli kieruje właśnie, jest na tej płaszczyźnie, właśnie na płaszczyźnie małżeństwa. I z siostrą Martą w jednej sprawie jesteśmy jednomyślni, że chcemy, żeby nasze małżeństwo było, podobało się Bogu, żeby to było święte małżeństwo, żebyśmy nigdy się nie pokłócili, żeby wszystko, co robimy, żeby oddawało chwałę Bogu. Jak patrzy na to Pan, Pan patrzy na to przychylnie, z tego względu, że jest to z Bożą wolą. Święte małżeństwo jest to Jego wola. Czy, czy to małżeństwo może tak się odbyć? Niezbędne jest, niezbędna jest wiara. I tutaj chciałem się podzielić, że nie dopuszczam do swojego serca, do swojego umysłu w ogóle możliwości, że będzie inaczej. Z tego względu, że wiem, że jeżeli dopuszczę, może tak się nie spełnić. Więc chcę gorąco zabiegać po prostu o to, nie słuchać nawet tych głosów, które dobiegają do mnie, że to jest tylko, że przez pierwszy rok może coś tak będzie, że, <laughs> że później to gdzieś tam się, rzeczywistość jest inna. Ja się tym nie zgodzę z tego względu, że jeżeli jest wzrost w Chrystusie, a powinien być, odbywać się on codziennie, to moim zdaniem początek będzie najgorszy, a najlepszym małżeństwem będziemy w chwili śmierci. Więc trwanie w Chrystusie jest takim warunkiem po prostu, żeby to małżeństwo było udane. A będzie udane z dnia na dzień, nie z roku na rok, nie z miesiąca na miesiąc, ale z dnia na dzień, kiedy po prostu musi się odbywać wzrost duchowy i zarówno męża, jak i żony. Też chciałem jeszcze jedną rzecz popowiedzieć. Ta sama księga, pierwsza księga Samuela, drugi rozdział. I wejrzał Pan na Annę i poczęła i porodziła trzech synów i dwie córki. Poczęła trzech synów i dwie córki. Aha, może jeszcze nie dokończę. dwudziesty siódmy. O tego chłopca się modliłam, a Pan spełnił moją prośbę, jaką do niego zanosiłam. Więc ja odstąpię go Panu, po wszystkie dni życia będzie oddany Panu i pokłonili się tam Panu.
Więc Anna oddała dziecko dla Pana, do, dla Heliego. Pan wynagrodził jej to pięciora, pięciorem kolejnych dzieci. Jeszcze powróćmy do Królewskiej pierwszej. Trzeci rozdział, trzynasty werset. Oprócz tego daję ci to, co, o co nie prosiłeś, a więc bogactwo, jako też sławę, takiż takiego, jak ty męża nie będzie między królami po wszystkie dni twoje. A jeżeli chodzić będziesz moimi drogami, przestrzegać moich ustaw i przykazań, jak chodził Dawid, twój ojciec, przedłużę twoje dni. Także jak widzimy, Pan daje więcej, Pan nie daje jeden za jeden. Ja wierzę w to całym sercem, nie dopuszczam myśli, że będzie inaczej niż to, że moje małżeństwo będzie święte, miłe w oczach Boga. I piękne jest to, że mimo nie proszę o nic więcej Pana a propos małżeństwa, poza tym, żeby było ono święte, to Pan w swojej miłości, w swojej, w swoim miłosierdziu może dać jeszcze więcej. To, że to małżeństwo, nie wiem nawet czego mogę się spodziewać od Pana, ale wiem, że jeżeli dołoży wszelkich starań, żeby to małżeństwo było święte, to, to Pan da jeszcze więcej. Także tym bardziej mnie to motywuje i tym bardziej zwracam swój wzrok ku Jezusu, bo, ku Jezusowi, bo nasz Pan naprawdę jest dobry, hojny. Amen.